To, co przez tygodnie było tylko plotką i oczekiwaniem, dziś stało się faktem. Daniel Martyniuk, syn króla, króla disco polo Zenka Martyniuka, usłyszał wyrok w, spraw- w sprawie, która od miesięcy rozgrzewała opinię publiczną. Sprawa, która zaczęła się od skandalu na pokładzie samolotu, a zakończyła się decyzją sądu, którą wielu nazywa bezprecedensową. Młody Martyniuk, bohater nagłówków i tabloidowych burz, znów znalazł się w centrum uwagi. Tym razem nie jako celebryta, ale jako człowiek, który musi ponieść konsekwencje swoich czynów. Jeszcze niedawno jego nazwisko kojarzyło się z luksusem, głośnymi imprezami i medialnym cieniem sławy ojca. Daniel, chłopak z Białegostoku, wychowany w świecie, w którym reflektory nigdy nie gasły. Przez lata próbował uciec od etykiety syn Zenka, lecz to właśnie ona zawsze go dopadała. Gdy w sieci pojawiło się nagranie z feralnego lotu, na którym widać, jak w stanie silnego wzburzenia sprzecza się z personelem samolotu, cała Polska zamarła. Syn Zenka wyrzucony z pokładu. Brzmiały tytuły portali, a filmik obejrzano miliony razy. Dla jednych to był skandal, dla innych dowód na upadek moralny młodego pokolenia celebrytów. Dziś sąd postawił kropkę nad i. Po tygodniach śledztwa, przesłuchań i medialnych spekulacji sędzia ogłosił wyrok, który natychmiast obiegł kraj. Sąd nie może kierować się emocjami ani nazwiskami. Prawo jest jedno dla wszystkich. Według ustaleń dziennikarzy decyzja była bezlitosna. Kara finansowa, ograniczenie wolności i obowiązek pracy społecznej. Żadnych ulg, żadnych wyjątków, żadnego drugiego podejścia. Rodzina Martyniuków, która do tej pory milczała, tym razem nie mogła pozostać obojętna. Zenek Martyniuk, ojciec, legenda sceny disco polo, w rozmowie z mediami nie krył emocji. To trudny moment dla nas wszystkich. Jako ojciec czuję smutek, ale musimy przyjąć ten wyrok z pokorą, powiedział łamiącym się głosem. Był to moment, w którym król sceny zamienił się w zwykłego ojca, patrzącego, jak jego syn ponosi skutki swoich błędów. W sądowej sali panowała cisza. Daniel, ubrany skromnie, słuchał słów sędziego z pochyloną głową. Nie odpowiadał na pytania dziennikarzy, nie próbował się tłumaczyć. W pewnym momencie jego matka, Danuta Martyniuk, złapała go za rękę. Gest, który uchwyciły kamery, stając się symbolem całej sprawy. Ta scena przeszła do historii polskiego show biznesu. Z jednej strony upadek syna idola milionów, z drugiej lekcja, że nawet największe nazwisko nie jest tarczą przed prawem. Wyrok spadł jak grom z jasnego nieba, a reakcje społeczne nie kazały na siebie czekać.
Czy to koniec ery skandali w rodzinie Martyniuków, czy dopiero początek nowego rozdziału? Jedno jest pewne. Polska znów mówi o Danielu Martyniuku, ale tym razem w tonie, w jakim nikt nie chciałby być wspominany. W sali sądowej panowała cisza, której nie da się opisać. Żadnych szeptów, żadnych fleszy aparatów, tylko dźwięk przewracanych kartek akt sprawy i monotonny ton sędziego, który czytał uzasadnienie wyroku. Gdy padły słowa kara finansowa, dozór kuratora i obowiązek prac społecznych, Daniel Martyniuk nawet nie drgnął. Jego głowa była pochylona, wzrok wbity w stół. W tym momencie nikt nie widział w nim celebryty ani syna gwiazdy. Siedział tam chłopak, który właśnie usłyszał, że żaden przywilej, żadne nazwisko, żadne pochodzenie nie uchroni go przed konsekwencjami. Sędzia w swoim oświadczeniu podkreślił: nie ma znaczenia, kim jest ojciec oskarżonego. Każdy obywatel Rzeczypospolitej Polskiej ponosi odpowiedzialność za swoje czyny. Te słowa wywołały drżenie wśród obecnych na sali. Dziennikarze, którzy czekali z notatnikami i kamerami, spojrzeli po sobie. Wiedzieli, że oto padło zdanie, które stanie się cytatem dnia. Według ustaleń Martyniuk został ukarany grzywną w wysokości kilkudziesięciu tysięcy złotych oraz skierowany do wykonywania prac społecznych pod nadzorem kuratora sądowego. Ponadto sąd orzekł obowiązek uczestnictwa w programie terapeutycznym dotyczącym kontroli emocji. Nie było żadnych ulg ani zawieszenia. Decyzja była twarda i ostateczna. Relacje świadków mówią o tym, że w chwili ogłoszenia wyroku Daniel nie powiedział ani słowa. Gdy sędzia zakończył przemówienie, wstał powoli, skinął głową i wyszedł z sali w towarzystwie matki. To, co najbardziej uderzyło obecnych, to nie gniew czy bunt, lecz obojętność. Wyglądał, jakby wiedział, że ta chwila nadejdzie i że nie ma już dokąd uciec. Na zewnątrz przed budynkiem sądu czekały dziesiątki kamer i mikrofonów. To tam po raz pierwszy od miesięcy przemówił jego ojciec, Zenek Martyniuk. Zazwyczaj pogodny, dziś wyglądał na zmęczonego i przygnębionego. Jego głos był cichy, ale stanowczy. To prawda, wyrok zapadł i trzeba go przyjąć z pokorą. Jako ojciec mam żal, ale też nadzieję, że to doświadczenie go zmieni. W tym jednym zdaniu kryło się wszystko: zawód, troska, miłość i bezsilność. Świadkowie opisują, że Zenek nie powstrzymał łez, gdy opuszczał gmach sądu. Towarzyszący mu ochroniarz próbował zasłonić go przed błyskami aparatów, lecz na jednym ze zdjęć uchwycono moment, w którym artysta ociera oko dłonią. Fotografia ta natychmiast obiegła internet, stając się symbolem sprawy. Ojciec ikona, który patrzy, jak jego syn płaci za błędy, których sam nie potrafił powstrzymać. Matka Daniela, Danuta Martyniuk, nie udzieliła żadnych komentarzy, ale kamery zarejestrowały, jak wychodzi z sądu, trzymając syna za rękę.
Ich dłonie splecione mocno, jakby to był ostatni gest obrony przed światem, który nie przebacza. To zdjęcie wraz z nagłówkiem „Rodzina, która nie poddała się mimo wstydu” pojawiło się na okładkach najważniejszych tabloidów. Media w całym kraju nie pozostawiły suchej nitki na wyroku. Fakt nazwał go cios dla imperium disco polo. Super Express pisał o upadku syna gwiazdy. A Pudelek, jak zwykle bezlitosny, dodał: sąd nie tańczył w rytm Zenka. Daniel zapłaci za swoje wybryki. Internet wybuchł falą komentarzy. Pod artykułami pojawiały się tysiące reakcji. Jedni pisali: słusznie, prawo jest dla wszystkich. Inni z kolei bronili młodego Martyniuka: zostawcie go w spokoju, każdy może popełnić błąd, niech ma szansę się poprawić. Hasztagi wyrok Martyniuka, D bez litości i Daniel Martyniuk w ciągu kilku godzin wspięły się na szczyty polskiego Twittera. W programach telewizyjnych eksperci komentowali decyzję sądu. Prawnik z Warszawy stwierdził: to ważny moment dla polskiego wymiaru sprawiedliwości. Pokazuje, że nie ma świętych krów. Niezależnie od tego, kim jest twój ojciec, jeśli łamiesz prawo, ponosisz konsekwencje. Psycholog dodawał, że to także moment przełomowy dla samego Daniela. Ostatni dzwonek, by zrozumiał, że życie to nie scena, a każdy gest ma konsekwencje. Wśród głosów wsparcia pojawiły się też pełne żalu słowa przyjaciół rodziny. Jeden z nich powiedział dziennikarzom: Zenek zrobił wszystko, co mógł, ale Daniel zawsze szedł swoją drogą. Może teraz, po tym wyroku, wreszcie się zatrzyma. Dziennikarze dotarli również do informacji, że Zenek Martyniuk w najbliższych tygodniach planuje odwołać część koncertów. Jak podano w oficjalnym komunikacie, rodzina prosi o prywatność i spokój. To czas refleksji. Decyzja ta została przyjęta z szacunkiem przez fanów, którzy pod wpisem artysty zamieścili setki komentarzy pełnych wsparcia. Ale mimo wszystko echo tego wyroku wciąż rozbrzmiewa. Na forach internetowych ludzie piszą o końcu pewnej ery, o upadku iluzji, że bycie synem króla disco polo oznacza nietykalność. Jedni nazywają to sprawiedliwością, inni tragedią. W oczach opinii publicznej Daniel Martyniuk stał się symbolem upadku młodego człowieka, który dostał od życia wszystko, a mimo to nie potrafił utrzymać równowagi. Dla rodziny to jednak nie koniec bólu. Według źródeł z Białegostoku Zenek i Danuta planują wysłać Daniela za granicę, by odciąć go od złego towarzystwa i plotek.
Wśród bliskich mówi się, że ojciec i syn mają przed sobą poważną rozmowę, pierwszą szczerą od lat. Wszystko to sprawia, że sprawa Martyniuka nie jest tylko procesem sądowym. To historia o rozczarowaniu, nadziei i cenie, jaką płaci się za błędy w blasku reflektorów. I choć wyrok już zapadł, w oczach opinii publicznej prawdziwy proces dopiero się zaczyna. Wieczorem tego samego dnia, gdy emocje jeszcze nie opadły, w sieci pojawiło się nagranie z korytarza sądu. Widać na nim Daniela Martyniuka, jak idzie obok matki, milczący, z opuszczoną głową, a w tle błyskają flesze reporterów. W pewnym momencie słychać pytanie dziennikarki. Czy żałuje pan tego, co się stało? Daniel nie odpowiada, ale jego twarz mówi wszystko. Zmęczenie, wstyd, a może świadomość, że ta chwila zostanie z nim na zawsze. Ten obraz poruszył tysiące ludzi. Komentarze pod nagraniem były pełne sprzecznych emocji, od współczucia po gniew. Jedni pisali: każdy młody człowiek może się zagubić, ale musi wziąć odpowiedzialność. Inni dodawali: za późno na żal, trzeba było myśleć wcześniej. Widzowie śledzili każdy szczegół. Ubranie, gesty, sposób, w jaki matka trzymała go za rękę. Dla wielu była to scena nie z sali sądowej, lecz z rodzinnego dramatu, w którym wina miesza się z miłością, a kara z próbą odkupienia. Media społecznościowe eksplodowały. W programach informacyjnych pojawiały się specjalne segmenty poświęcone sprawie. Reporterzy przed sądem powtarzali, że to nie tylko proces młodego człowieka, ale i symboliczny wyrok dla całego pokolenia wychowanego w cieniu sławy. Portale plotkarskie publikowały kolejne zdjęcia z domu Martyniuków, zamknięte rolety, samochód Zenka zaparkowany przed bramą, cisza wokół, jakby całe miasteczko wstrzymało oddech. Wieczorem w jednym z talk show pojawił się znajomy rodziny, który zdradził, że Zenek i Daniel rozmawiali krótko po wyroku. Według jego relacji ojciec miał powiedzieć synowi: to, co się stało, może cię zniszczyć albo cię ocali. Wybór należy do ciebie. Te słowa krążyły następnego dnia po wszystkich mediach, cytowane jako lekcja ojca dla syna. W tym samym czasie w radiu lokalnym zagrano jeden z najstarszych utworów Zenka Martyniuka. Życie to są chwile. Paradoksalnie słowa refrenu brzmiały teraz inaczej. Nie warto marnować życia, bo los jest tylko jeden. Fani pisali w komentarzach, że nigdy wcześniej ta piosenka nie brzmiała tak prawdziwie. Następnego ranka gazety rozpisywały się o tym, że Daniel ma zniknąć z życia publicznego. Według anonimowych źródeł rodzina planuje wysłać go na terapię i odsunąć od blasku mediów. W Białymstoku, skąd pochodzi Martyniukowie, mieszkańcy mówili, że od lat widzieli w Danielu chłopaka, który nie potrafi odnaleźć swojego miejsca. Teraz to zdanie powtarzano z gorzkim zrozumieniem. Wśród znajomych Zenka panowało milczenie.
Nikt nie chciał mówić o szczegółach, ale jedno zdanie pojawiało się niemal w każdej rozmowie. To musiało się kiedyś skończyć. Dla wielu była to metafora. Koniec iluzji, że sława może ochronić przed rzeczywistością. Wieczorem na profilu Zenka pojawił się wpis, krótki, bez zdjęć. Niech to będzie czas refleksji. Każdy z nas popełnia błędy, ale ważne, by z nich wyciągnąć naukę. Post w ciągu kilku godzin zebrał dziesiątki tysięcy reakcji. Fani dziękowali mu za szczerość i prosili, by się nie poddawał. W internecie zaczęły pojawiać się pierwsze memy, przeróbki i komentarze, ale też listy wsparcia. Ludzie pisali, że mimo wszystko wierzą, że Daniel może się zmienić. Niektórzy wspominali jego dzieciństwo, gdy występował razem z ojcem, uśmiechnięty, jeszcze nieświadomy ciężaru nazwiska. Jednak pod całą tą medialną burzą czuć było coś więcej – zmęczenie. Społeczeństwo, które wcześniej karmiło się skandalami, teraz jakby zaczynało dostrzegać, że za tym wszystkim stoi człowiek. Nie celebryta, nie bohater tabloidów, lecz młody mężczyzna, który stracił kontrolę nad swoim życiem. Gdy reporterzy pytali jednego z sąsiadów Martyniuków, jak wygląda atmosfera wokół domu po wyroku, odpowiedział krótko. Cisza, ale to ta cisza, która mówi więcej niż tysiąc słów. To zdanie trafiło następnego dnia na pierwsze strony gazet, bo idealnie oddawało stan, w jakim znalazła się cała rodzina. Między wstydem a nadzieją, między przeszłością a niepewną przyszłością. Bo choć wyrok już zapadł, nikt nie wiedział, co będzie dalej. Dla Daniela to dopiero początek drogi, która albo stanie się odkupieniem, albo nowym upadkiem. Kiedy wszyscy myśleli, że historia Daniela Martyniuka dobiega końca, w mediach pojawił się nowy, zaskakujący wątek. Jeden z dziennikarzy śledczych ujawnił, że w aktach sprawy znajduje się zapis, o którym dotąd nikt nie mówił. Fragment nagrania z pokładu samolotu, który nigdy nie został upubliczniony. Według źródeł w materiale tym widać moment, w którym Daniel próbuje uspokoić sytuację, a nie, jak twierdziła część mediów, prowokuje konflikt. Jeśli nagranie okaże się autentyczne, może całkowicie zmienić obraz tego, co wydarzyło się tamtego dnia. To odkrycie natychmiast wywołało nową falę emocji. Zwolennicy Daniela twierdzą, że od początku był ofiarą medialnej nagonki, a jego nazwisko stało się łatwym celem. Przeciwnicy odpowiadają, że niezależnie od kontekstu granice zostały przekroczone. Na portalach społecznościowych rozpoczęła się burzliwa dyskusja, a hashtag to nowe nagranie Martyniuka zaczął błyskawicznie rosnąć w trendach. W tym samym czasie jeden z przyjaciół rodziny zdradził w rozmowie z mediami, że Zenek Martyniuk ma rozważać złożenie wniosku o ponowne rozpatrzenie części zarzutów wobec syna.
Zenek nie walczy o uniewinnienie, tylko o prawdę. Chce, żeby ludzie zobaczyli wszystko, nie tylko fragmenty wyjęte z kontekstu, że powiedział anonimowy informator. Dla wielu fanów to znak, że rodzina nie zamierza się poddać i zamknąć tej sprawy w ciszy. Nad tą historią unosi się jednak coś więcej niż zwykły dramat rodzinny. To opowieść o tym, jak jedno potknięcie może zniszczyć reputację budowaną przez pokolenia i jak cienka jest granica między błędem a medialnym linczem. Czy ujawnienie nowego nagrania oczyści Daniela z części zarzutów, czy tylko jeszcze bardziej pogłębi podziały? Czy Zenek, artysta kojarzony z radością i optymizmem, stanie się teraz symbolem walki o sprawiedliwość w świecie, który zapomniał o współczuciu? Odpowiedzi na te pytania poznamy wkrótce, bo redakcje już zapowiadają kolejne materiały śledcze. Jedno jest pewne. Historia rodziny Martyniuków jeszcze się nie skończyła. To dopiero kolejny rozdział sagi o sławie, błędach i próbie odzyskania godności. Jeśli chcesz poznać dalszy ciąg tej sprawy, zobaczyć, co naprawdę zawiera niepublikowane nagranie i jak zareaguje na nie sam Zenek, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw komentarz i kliknij dzwoneczek, by nie przegapić kolejnych materiałów. Już w następnym odcinku ujawnimy, kto stoi za przeciekiem z sądu i dlaczego ta historia może wstrząsnąć polskim show biznesem raz jeszcze.